O, o kurwa! O Jezus, zostaw, zostaw, zostaw! O Jezus! O, o kurwa! Ja pierdolę, ja pierdolę, uciekam, zostaw mnie! Dobra. O. Jebać. Ej, ty kurwa nie możesz tu wejść. Jebać cię, ty kurwo, jebać cię do spodu, do spodu z tą kurwą, jebać cię. I spierdalaj. I dobrze tak, ty kurwo. O kurwa, ona tu jest, o Jezus, o kur... Ej, teraz za chwilę jak rodzice tu wejdą, to będzie po mnie, nie? <laughs> Haha, szmata. Co ona tam gada, kurwa? O kurwa, tam jest, ona tam jest, to nie jest gra dla mnie, to nie jest gra dla mnie, to nie jest gra dla mnie. Ja pierdolę! O, kurwa! Nie, po mnie jest, po mnie jest, zamknij tę szafę. O, to jest Shimbena, nie zauważyłem jej. O kurwa, żartowałem, nie gonię cię. Żartowałem, spokojnie, uspokój się. Marlenka, uspokój się tam, kurwa, od tej góry, co? Uspokój się, kurwa, bo jak ci pierdol... Weszła tu? Weszła tu, kurwa! Nie weszła chyba. Cicho! Zgaszę to, kurwa, cicho, bądźcie teraz. Herbatę sobie wypinał, spokojnie, nie da się, kurwa, nie da się. Ja pierdolę, ty kurwo jebana szmato, kurwo, prostytutko. Żeby ci kurwa matka... O pierdolę, ja pierdolę. O ty kurwo jebana. Dobra, zajebiście, kurwa, revive.